No i teraz też piosenka, która nabiera <clears throat> sensu wraz z, z upływem czasu, też liryczna.
Też liryczna.
dwadzieścia lat temu, jakbyśmy ją grali, śpiewali, to nikt by nam nie uwierzył. A dzisiaj, proszę Państwa, no cóż, spróbujcie nam nie uwierzyć.
Kobiety przymiotami ciała słyną, wie o tym każdy z książek lub skądinąd. Żądze ze smyczy spuszcza przy nich starzyk oraz młódź, nie myśląc, co niewiasta musi czuć. Są owszem rzeczy, które ją zachwycą, kwiaty, liściki, spacer przy księżycu. Możesz dla niej zaśpiewać, zamordować, zerwać mlecz, możesz umrzeć, lecz niemal wszystkie, czy chcesz, czy nie, w łóżku męczą lub nudzą się. Nie wierz w jej słowa, potem z rana mało która była nocą błogo zziajana. Gdy jej szczęście wróci na twarz, pewny bądź, że rogi już masz. Ty ją kusisz, więc już wie, że nuda ciężka zbliża się. Nie przebijesz jej na wskroś, a ona ma od razu dość. Cały czas musi łykać łzę sromoty, próżno w pościeli tęskniąc do pieszczoty. Zawsze gotowa jest oddanie w tkliwość odziać swe, w końcu pieprze zamiast pieprzyć się. Inne znów wolą pławić się w tyranii, chronicznej niewolnicy nimfomanii. Im nie masz co uczuć swych potencji głupot pleść. Minut pięć i cześć. Niemal wszystkie, czy chcesz, czy nie, w łóżku męczą lub nudzą się. Nie wierz w jej słowa, potem z rana mało która była nocą błogo zziajana. Gdy jej szczęście wróci na twarz, pewny bądź, że rogi już masz. Ty ją kusisz, więc już wie, że nuda ciężka zbliża się. Nie przebijesz jej na wskroś, a ona ma od razu dość. Owe cudownie, jeszcze pójdź do końca. Atrapą namiętności są gorącej. Czystą charytatywą jest rozkosze każdy jęk. Kłamią, kiedy wzdychają i w tym sęk. Przez tę kopulacyjną maskaradę chcą, żebyś myślał, <laughs> ja dam wszystkim radę. Każda zaś przyjaciółce szepcze, wyznam ci, że mnie erotuman rżnie.
Niemal wszystkie, czy chcesz, czy nie, w łóżku męczą lub nudzą się. Nie wierz w jej słowa, potem z rana mało która była nocą błogo zziajana. Gdy jej szczęście wróci na twarz, pewny bądź, że rogi już masz. Ty ją kusisz, więc już wie, że nuda ciężka zbliża się. Nie przebijesz jej na wskroś, a ona ma od razu dość. Nie jeden na to mnie zapyta z butą, <clears throat> który jak ja potrafi swą batutą symfonią jęków dyrygować nocą lub za dnia. Milczysz, bo widać masz kompleksy sam. Może dodadzą, czyś mnie widział w akcji, lecz to ofiary są halucynacji. Gdy puszą się jak pawie, panie ziewać chcą na wznak, piano nucąc tak i wszyscy. Niemal wszystkie, czy chcesz, czy nie, w łóżku męczą lub nudzą się. Nie wierz w jej słowa, potem z rana mało która była nocą błogo zziajana. Gdy jej szczęście wróci na twarz, pewny bądź, że rogi już masz. Ty ją kusisz, więc już wie, że nuda ciężka zbliża się. Nie przebijesz jej na wskroś, a ona ma od razu dość.